Celownika na czele stawki galopuje Intens, a przylepiony do niego Iwonicz. Hortensja, blisko Elektra Delight, razem i 1000 metrów do celownika. Para Intens Iwonicz ma przewagę nad parą Hortensja i tam jest jeszcze jeden koń, to jest Elektra Delight. Na piątej, szóstej pozycji Cardinale i za chwilę będzie finisz, proszę Państwa, co nas oczekuje, co za walka! Intens, Iwonicz i prosta 600 metrów do celownika. Wyprowadza Intens, Intens jest na czele, oddala się od Iwonicza 450 metrów do celownika. Czyżby to był teatr jednego aktora? Proszę Państwa, Intens, co za przewaga nieprawdopodobna! 200 metrów do celownika, prawdziwa gwiazda przed Państwem. Intens, Intens, Intens. Na drugiej pozycji, proszę Państwa, Kamerun. Sensacja na drugim miejscu, a tam o trzeciej Intens, Intens, Kamerun, mały kapral Iwonicz, Cardinale i reszta. Proszę Państwa, Intens, trener Krzysztof Ziemiański, w siodle Tomasz Lukaszek, a drugie miejsce Kamerun, wielka sensacja. Kamerun, trener Marek Nowakowski i w siodle dżokej Piotr Piątkowski. Za chwilę będziemy witać, żegnać tą wspaniałą parę. Mam na myśli zwycięzcę i konia, który zajął drugie miejsce.